Dobry wieczór. Jest trzynastego grudnia, dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Ja już w piżamce. Odzywam się do Was z łóżka, żeby pokazać motek z dzisiejszego dnia. O. I mamy, nie wiem, czy to będzie widać, a bardzo dobrze. Yy, zieleń przenikająca w niebieskość. Jest to beryl. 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 Także zmierzamy ku yy, <clears throat> niebieskościom. Yy, I bardzo dobrze, bo te zielenie mniej mi, mniej mi pasują. Yy, dziś wieczorem P S G gra nie wiem z kim, więc ja siedzę z moim Good Vibe szalem. Zazwyczaj, zazwyczaj przychodzimy, żeby, żeby pokazać, jak daleko się posunęliśmy. Dzisiaj ja będę go pruć. Mówiłam o tym, że pomyliłam się w, pomyliłam się w koronce i, i zamiast czterech oczek, czterech narzutów robiłam trzy. I na początku myślałam, o trudno, to nic nie szkodzi. No ale jednak stwierdziłam, że mimo że mi to bardzo nie przeszkadza, też niewiele mnie kosztuje sprucie i, sprucie i zaczęcie od nowa. Tak też zrobię. Jutro mam, to znowu będzie podwójny, podwójne wideo, film podwu-, pod-, dwudniowy. Postaram się przy montażu <laughs> sprawdzić dwa razy, czy dźwięk, czy dźwięk jest odpowiedni, bo rzeczywiście było już późno, ja, ja, ja nie chciałam, nie chciałam wracać na, na nowo i potem się okazało, że, że jak jest, o ile dźwięk muzyki jest dobry, o tyle mnie w ogóle <laughs> nie słychać, więc sprawdzę to dwa razy. Jestem teraz sama, więc prawdopodobnie mówię też głośniej, bo rzeczywiście jak jestem, jak wiem, że mogę, mogę, mogę obudzić kogoś w domu, także ta, to mówię cicho. Teraz jestem sama, dźwięk powinien być ok. I właśnie, i stwierdziłam, że no jutro mam spotkanie z koleżankami. Mamy spotkanie naszego stowarzyszenia włóczkowego, powiedzmy, dziergającego, więc będę mogła wrócić do tego szala jeszcze raz. Także sprucie nic mnie nie kosztuje i po prostu będzie, nie wiem, to jeden dzień dłużej, dwa dni, dwa dni dłużej, a będę bardziej zadowolona z efektu. Także odezwę się jutro. Teraz patrzę co prawda na kamerę. O ile dźwięk będzie ok, to nie wiem, czy, nie, czy, czy obraz nie będzie, nie będzie rozmyty, także, także mam nadzieję, że teraz... A, no właśnie, mam brudną, brudny, brudny kawałek, także chyba będę musiała zdjąć folię ochronną, ale też jest trochę rozmazany. Powiedzmy, że jestem w pokoju, w pokoju światło jest takie sobie, więc nie szkodzi. Odezwę się jutro rano, żeby pokazać może ten kolor dzisiejszy, sprawdzić, czy jest lepszej jakości. Drugie, pokazać jutrzejszy motek. I tyle, bo prawdopodobnie jutro będą takie krótkie tylko przebitki z tego spotkania dziewiarskiego i, i tyle. No, także do jutra. Pa!
Avec des effets de mode, euh, c'est, euh, bah, alors en plus, avec des arcanes, euh, enfin, des moustiques, des moustiques, euh, des chiens, des
Cześć, dzień dobry, jest już piętnastego grudnia. Jesteśmy po, po, po połowie naszych, naszego oczekiwania na święta Bożego Narodzenia. Miałam wczoraj przyjść, trochę pogadać do Was, ale taki był zabiegany dzień, że zupełnie nie miałam czasu. Nawet nie miałam czasu na... Chciałam otworzyć z Wami podarunek, podarunek, paczuszkę z wczoraj i nie zdążyłam. Dopiero zrobiłam to na, na moim spotkaniu, spotkaniu dziewiarskim, więc koleżanki się śmiały, mówiły, o, będziesz otwierać z nami w, bezpośrednio. Więc mamy tutaj trzynasty.
Mamy trzynasty, czternasty i dzisiejszy piętnasty. E, więc trzynastego grudnia to był beryl. E, przepiękna zieleń z, wchodząca już trochę w błękity. I myślałam, że będziemy, e, że będziemy zmierzać ku błękitom, a tu nie. czternastego był emerald, czyli sza-, szafir, tak? Nie, nie szafir. Emerald to jest... Boże, zapomniałam. Napiszę. Napiszę. I rzeczywiście przypomina to odzwierciedlenie kamienia jest niesamowite. Więc mamy, nie mam tutaj tego zielonego poprzedniego. I dzisiejszy, piętnastego grudnia. Myślę, że też będzie zielony, tylko może trochę ciemniejszy. Tak. I jest to malachit. Więc to nam tworzy, tworzy przepiękny fade. Ten jest trochę, to jest ten, ten, ten malachit z takimi ciemniejszymi, ciemniejszymi przebłyskami. Jest przepiękny fade. Rozmawiałam z koleżanką wczoraj, coś, tak. Rozmawiałam z koleżanką wczoraj o tym, że nie do końca wiem, co zrobić z moim, z tym moim takim brązem, który jest z lnem, który pokazywałam ostatnio. I ona zaproponowała, żeby nie był taki zbyt babciowy, zbyt babciny. No i ona zaproponowała, że może zrobiłabym, y, zrobiłabym go y, w, w żakardzie, właśnie z takimi kolorami bardzo, bardzo wybuchowymi. I tak właśnie pomyślałam, że jak, sko- jak skończę otwierać mój kalendarz, to zobaczę, czy nie będzie on odpowiadał dobrze, nie będzie on pasował dobrze z tym brązem. Moja wątpliwość jest taka, że ten kalendarz jest, to jest merino z nilonem i nie wiem, czy będzie dobrze się, no, czy będzie dobrze, dobrze się łączył z, jako merino z, jako merino z lenem.
Cały czas to spada. Jako merino z lnem. Ja oczywiście <laughs> śmiałam się wczoraj, że nie zamierzam robić próbki, więc, yy, yy, więc dowiedziałabym się o tym później. O, zapomniałam. O, zaraz pójdę, pójdę poszukać yy, yy, moich, moje nowe za-, zakupy. Wystarczyłoby mi jednego i drugiego, nawet na, nawet na dwie kamizelki. Yy, więc zobaczę, będę, będę szukać modelu. Myślałam wczoraj, wracając z nimi, myślałam o tym, że mm, powinnam zrobić próbkę, próbkę w, z, w paski. No tylko boję się, że potem jej nie rozplączę i biorąc pod uwagę, że nie mam tak dużo tej wełny, to, to nie wiem, czy, nie wiem, czy będę, będę robić próbkę, bo to będzie pięć centymetrów, które stracę. Także wczoraj mówiłam, że <laughs> po prostu rozbój w biały dzień, bo ja nie dość, że miałam nie kupować włóczki i ostatnio kupiłam. Kupiłam tamtą, którą Wam pokazałam, ten fiolet i, i brąz. Fiolet, brąz i w ogóle <laughs> jeszcze trze-, trzecią, o której zupełnie <laughs> już zapomniałam. Położyłam, odłożyłam na bok, bo nie będę z niej robić teraz i, i ją zapomniałam, tylko pamiętam o tych dwóch, które, które nawinęłam. <laughs> Po prostu. I tak, jeśli chodzi o moje posunięcia w, w dzierganiu, to tak jak mówiłam, sprułam, yy, sprułam ten jeden pasek od... Ojejku, kurczę, zaczęłam. Sprułam ten pasek, który miałam tutaj i w którym się pomyliłam, yy, i zaczęłam go już dziergać od nowa wczoraj na moim yy, <laughs> i wczoraj na moim spotkaniu wydziergałam. Dzisiaj powinnam skończyć mój tą, taki ten pasek karmelowy i wrócić do, i zrobić drugą, drugi pasek. Wydaje mi się, nie pamiętam dokładnie, ale wydaje mi się, że w, we wzorze tych pasków jest między cztery a, cztery a sześć. Także przypuszczam, że jak się, one bardzo szybko się robią, więc przypuszczam, że niedługo powinnam, powinnam je skończyć. I z ostatnich dni, które pokazywałam, no to kontynuowałam mój, mój A to już mówiłam. Boże, trochę się zaplątałam. Tylko tyle, że, że, że jest przebitka ze skarpetek, które zrobiłam dla koleżanki, o których mówiłam. Pokazywałam je tylko, nie mówiłam za, za dużo o nich, tylko pokazywałam je. Koleżanka z pracy była zachwycona. No i tyle. Jeśli chodzi tylko tak pokrótce, co dzisiaj... Dzisiaj mam na sobie tylko i wyłącznie z rzeczy z, z, ze sklepu. Oprócz skarpetek mam tylko i wyłącznie dziergane skarpety. Właśnie zastanawiam się, czy z tego nie zrobić mitenek, dlatego że jak ostatnio jadę, jechałam do pracy, czy z pracy rowerem, to strasznie mi zmarzły ręce. Mam cały czas, mam, ja mam oczywiście mm, rękawiczki kolarskie, ale oprócz tego, jak jest, jak robi się zimno, to zakładam mitenki, które dostałam w zeszłym roku od koleżanki. Nie wiem, co prawda, one są robione w, ściągaczem jeden do jednego, ale no tak przypuszczam, że to były jej, no to były jej początki, więc przypuszczam, że robiła je, je takimi dosyć dużymi drutami i one są dosyć y, takie luźne. Przynajmniej chodzi o to, że, że są dziury, y, więc nie grzeją za bardzo. Więc nie wiem, czy nie zrobię sobie nowych, y, nowych, nowych mitenek, takich bardzo, bardzo ścisłych, bo jak mówiłam, nie wiem ile już razy, ja dziergam bardzo, bardzo luźno, więc myślę, że powinnam zrobić takie, nie wiem, drutami dwa <laughs> albo dwa i pół. To jest mohair, więc te wszystkie, te wszystkie nitki i włoski będą, będą, będą doskonale ogrzewać, bo po prostu mi przemar-, przemar-, przemarzają ręce i, i, i robi mi się egzema i nie, nie będę wchodzić w szczegóły mojego, moje dermatologiczne. No i tyle. Dzisiaj jest czwarta. Jest czwarta, nie mam specjalnych planów, chociaż powinnam, powinnam zająć się trochę bar-, już prezentami, przynajmniej tymi ostatnimi prezentami, bo za tydzień jadę do Polski, więc powinnam to wszystko wykończyć, ym, zrobić pranie i takie tam prozaiczne rzeczy. Yy, I tyle. Siedzę w domu, popijam herbatkę, <laughs> dziergam. Yy, planuję, yy, planuję zrobić, yy, kosmetyczkę na maszynie, szyjąc w sensie. I chodzą za mną ostatnio coraz bardziej takie kolczyki wiszące, więc zastanawiam się, czy nie zrobić ich samodzielnie. Oczywiście nie mam materiałów, więc musiałabym zrobić, poszukać, co znajdę, więc może też to, to ogarnę, no ale nie wiem jeszcze. Także na razie mówię Wam do zobaczenia niedługo. Cześć.